Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak dodać krople do dowolnego obiektu w Blenderze. Czyli jak z takiego renderu otrzymać taki render. Zaczynamy. Na samym początku oczywiście dobrze by było, jakbyś miał już przygotowaną jakąś scenę, do której chcesz dodać te krople. Ja tutaj mam taką roślinę i w zakładce Shading mam już ustawione kamery i odpowiednie ujęcie, które chciałbym wyrenderować, tak jak widać tutaj z lewej strony. Z prawej strony mam wszystkie kamery, czyli mogę kliknąć sobie na kamerę, wcisnąć Ctrl 0, żeby popatrzeć przez tą kamerę, którą aktualnie mam zaznaczoną. Jeżeli ty w swojej scenie jeszcze nie masz żadnej dodanej kamery, to możesz wcisnąć Shift A, wejść w kamera i tutaj pojawi się twoja nowa kamera. Teraz wystarczy, że wciśniesz Ctrl 0 na klawiaturze numerycznej, żeby zobaczyć, co ta kamera widzi i zwyczajnie możesz ją przeciągać. Ty prawdopodobnie nie będziesz widział tutaj kamery z lewej strony, więc żeby to zrobić, wejdź sobie tutaj w ten panel i z prawej strony zamiast File Browser, który prawdopodobnie będziesz miał zaznaczony, wybierz 3D Viewport. Teraz wystarczy, że wciśniesz 0 na klawiaturze numerycznej i zobaczysz to, co widzi twoja kamera. Teraz możesz przesuwać kamerę tutaj w widoku z prawej strony albo wcisnąć Shift tylda, żeby móc się rozglądać myszką i latać klawiszami WSAD. Teraz po prostu ustawiasz się w odpowiedniej pozycji, czyli załóżmy tutaj, i będziemy mogli zaczynać renderowanie. Tak jak mówiłem, ja mam już przygotowane tutaj całkiem fajne ujęcie z lewej strony, na którym chciałbym wyrenderować nasze krople, które za chwilę dodamy. Tylko tak jak widać z lewej strony, nie wygląda to ujęcie zbyt przyjemnie. Według mnie dzieje się tak dlatego, że wszystko na tym ujęciu jest takie bardzo ostre. Jeżeli robisz zdjęcie elementu aparatem czy telefonem z bardzo małej odległości, to wszystko poza jednym elementem, któremu robisz zdjęcie, będzie rozmyte. I to również możemy zasymulować w Blenderze. Wystarczy, że klikniesz na swoją kamerę, przejdziesz tutaj do ustawień kamery z prawej strony i na dole powinieneś znaleźć opcję głębia ostrości. Po prostu to kliknij i teraz, tak jak widzisz, z lewej strony wszystko nam się rozmyło. Teraz mamy możliwość ściągania za tą opcję tutaj distance, czyli jeżeli to będę zmniejszał, to będziemy mieli elementy bliżej siebie bardziej ostre. Jeżeli będę przeciągał w prawo, to elementy dalej nas będą bardziej ostre. Można to robić w ten sposób i oczywiście nie ma w tym nic złego. Można, tak jak widzisz, trafić całkiem fajne ujęcie, ale można to też zrobić w zdecydowanie lepszy i szybszy sposób. Wciśnij Shift A, wejdź w Empty i wybierz sobie jakiś element stąd. Nie ma to większego znaczenia, który element wybierzesz, wszystkie powinny działać dokładnie tak samo. Ja w tym wypadku wybiorę sobie Plane Axis i po prostu umieszczę go gdzieś tutaj na scenie. No i po co nam ten dziwny obiekt, który właśnie dodaliśmy? To jest nasz pusty obiekt, którego nie widać tutaj z lewej strony, nie jesteśmy w stanie go zobaczyć, bo on nie ma geometrii, ale możemy powiedzieć naszej kamerze, aby skupiała się właśnie na tym jednym punkcie. Więc kliknę sobie znowu na naszą kamerę, Wejdę w Focus Object i wybiorę empty, który właśnie dodaliśmy. I teraz, jeżeli będę przemieszczał tym emptym, to moje skupienie oczu również będzie się przemieszczać. Teraz skupię się na elementach z tyłu, za kwiatem, widać, że tamte rzeczy są ostre, a teraz skupię się tutaj na konkretnym liściu, na którym faktycznie chcę się skupić. No i teraz elementy z przodu są ostre. No to okej, jak już jesteśmy przygotowani do renderowania, to faktycznie spróbujmy zrobić sobie nasze krople. Czyli pierwszym krokiem będzie w ogóle wymodelowanie tej kropli. Oddalę się troszkę, wcisnę Shift A, przejdę w Mesh i wybiorę sobie tutaj UV Sphere. Teraz na naszą scenę doda się wielka sfera. Przesunę ten obiekt gdzieś tutaj w bok, może być poza kamerą, to nie ma znaczenia. I zmniejszę troszkę ten obiekt. Teraz no nie wygląda to jak kropla. I na samym dole tutaj wybiorę opcję New. Dzięki temu dodałem tutaj do tego obiektu nowy materiał. Jeżeli nie wiesz, jak działają te nody, które tutaj widzisz, to przejdź do filmu w opisie. Tam to troszkę bardziej wytłumaczyłem. Ale na razie po prostu kliknij na Principled BSDF tutaj lewym przyciskiem myszy i wciśnij Delete, żeby to usunąć. Usunęliśmy to dlatego, że będziemy chcieli tutaj wstawić nowego noda. Wcisnę Shift A, przejdę do Shader i wybiorę tutaj opcję Glass, czyli po prostu szkło. Teraz klikam za tą zieloną kropkę i przeciągam to do Surface. Dzięki temu ta kula stała się przezroczysta. Stała się po prostu szklana. Teraz wciskam prawy przycisk myszy i wybieram Shade Smooth, żeby wygładzić tą kulę. No i można powiedzieć, że to zaczyna już wyglądać jak kropla. Spróbujmy teraz te krople rozrzucić na naszym obiekcie. Czyli przechodzę znowu tutaj do naszej rośliny. Teraz przechodzę tutaj z prawej strony do zakładki Particles, czyli cząsteczki i wciskam plusik. Dzięki temu dodaliśmy nowe cząsteczki do naszej rośliny, tylko nie są to cząsteczki, o które nam chodziło. Jakaś dziwna fontanna się tutaj zrobiła. Dzieje się tak dlatego, że mamy włączoną opcję Emitter. Jeżeli to zmienisz na hair, czyli włosy, to dostaniemy, tak jak można się domyślać, włosy. Dalej trochę nie o to nam chodzi, ale teraz możemy zastąpić te włosy tymi kroplami, które stworzyliśmy przed chwilą. W prawym panelu zleć trochę w dół i w zakładce Render zmień opcję Render As na Object. I dzięki temu dodamy jakiś obiekt do naszych cząsteczek. Na razie, tak jak widzisz z lewej strony, nie dzieje się tutaj nic, ale jeżeli zlecę w dół i w Instance Object wybiorę element, który właśnie dodaliśmy, czyli Sphere, klikam na nią, to teraz z lewej strony pojawiły się właśnie nasze sfery na całej tej roślinie. Wygląda to mega dziwnie, bo są strasznie duże te kule i jest ich zdecydowanie zbyt dużo. Dlatego przelecę na samą górę tutaj i w number wpiszę załóżmy 50. Po prostu, żeby było ich trochę mniej. Teraz widać, że jest już ich odpowiednia liczba, ale znowu są za duże. Dlatego zlecę jeszcze w dół i w miejscu, gdzie jest scale, wpiszę na przykład 0,01. Enter.
Kulki stały się dużo mniejsze, już wygląda to dużo lepiej. Nawet na naszym ujęciu z lewej strony widać, że wygląda to całkiem fajnie. Tylko według mnie te krople są zbyt okrągłe. Jeżeli krople trzymają się jakiejś powierzchni, to robią się takie bardziej jajowate, takie bardziej spłaszczone w jednej osi. Żeby osiągnąć taki efekt, wystarczy, że przejdziemy do naszej kropli i zwyczajnie zeskalujemy ją w jednej osi. Czyli wciskam S, żeby zacząć skalować i wybieram na przykład Y, żeby zacząć skalować w osi Y. Po prostu spłaszczmy to trochę w ten sposób. Według mnie teraz wygląda to dużo lepiej. Te krople faktycznie trzymają się powierzchni naszych liści, tylko że jest znowu jeden problem. Wszystkie krople są dokładnie takiego samego rozmiaru. Żeby to zmienić, zleć w dół. Tutaj w Scale, gdzie ustawialiśmy wielkość wszystkich kropel, możemy zmienić opcję Scale Randomness. Jeżeli to przeciągnę w prawo, to niektóre po prostu zaczną się zmniejszać. Dzięki temu ta kropla tutaj jest większa niż ta kropla i ta kropla na przykład jest większa niż ta kropla. Po prostu dodajemy takiej losowości do wszystkich kropel na naszym obiekcie. No i teraz można powiedzieć, że nasz system cząsteczek jest gotowy. Widać tutaj z lewej strony na renderze, że wygląda to naprawdę fajnie. Mogę też przejść do innych ujęć kamery, załóżmy przejdę do tej kamery i tutaj również widoczne są wszystkie te kropelki. Ale jeszcze dobrze wiedzieć, że ustawiając w ten sposób system cząsteczek, będziemy mogli go używać na dowolnych obiektach w całym naszym projekcie. Kliknę sobie na nasz główny obiekt i tutaj, gdzie jest Particle Settings, po prostu kliknę lewym przyciskiem myszy i nazwę to kropelki w ten sposób. No i jeżeli teraz znajdziesz sobie na scenie jakieś inne obiekty, na przykład takie jabłka, to będziesz mógł wejść tutaj z prawej strony do zakładki cząsteczek i klasycznie tutaj u góry wcisnąć plus. Teraz znowu dodał się nowy system cząsteczek i teoretycznie znowu będziemy musieli ustawiać wszystko od samego początku. Ale jeżeli wrócę znowu do tego panelu i wcisnę tą strzałkę w tym miejscu, wybiorę kropelki, to teraz dokładnie ten sam system cząsteczek, który przed chwilą stworzyliśmy na innym obiekcie, pojawił się tutaj na tym wybranym obiekcie. Kliknę sobie na kolejny obiekt, znowu plusik, tutaj wybieram kropelki i cyk, mam teraz dokładnie te same kropelki na innych obiektach. Zmieniając dowolne wartości na jednym obiekcie, będą się one zmieniać również na pozostałych. Więc bardzo przydatna rzecz, żeby używać coś, co już kiedyś stworzyliśmy, zamiast za każdym razem tworzyć coś totalnie nowego. Na sam koniec jeszcze mała podpowiedź. Jeżeli chcesz zrobić coś bardziej takiego abstrakcyjnego, jeżeli tak można powiedzieć, wejdź sobie tutaj w zakładkę dzieci i wybierz opcję Simple. Dzięki temu te cząsteczki zostaną rozrzucone jakby dookoła naszego obiektu. A w tym przypadku będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę przyjemnie. Jakby akurat padał deszcz albo ktoś po prostu chlapał wodą na nasze jabłka. Mega fajna sprawa i tak jak widzisz, można to osiągnąć bardzo, bardzo szybko. Dzięki za obejrzenie i mam nadzieję, że te porady faktycznie przydadzą się w Twoich projektach.